Gdy słońce schował się za chmurami, a wokół robiło się coraz ciemniej, Bartolomeo dotarł do opuszczonego młyna, który wyglądał na opuszczony od dawna. Jego skrzydła zlęknie wisiły w bezruchu. W środku znalazł resztki dawnego życia, stary drewniany stół i krzesła przykryte warstwą kurzu i zwiędniętego liścia. Było to miejsce bez życia, lecz Bartolomeo wiedział, że każda osłona przed burzą była lepsza niż żadna. Kiedy zasłonił młynowe okno, wspomniał sobie opowieść swojego ojca o czasach, gdy takie młyny były centrum wiejskiego życia. Ludzie przychodzili z okolicznych wiosek, przynosząc ziarno do przemielenia, a każda społeczność miała swojego młynarza, który był także źródłem wieści i nowin. Siedząc przy starym kominie, usiłując rozpalić mały ogień, Bartolomeo rozważał to, co go czeka. Wiedział, że droga do miasta, którą wybrał, była niebezpieczna, ale także jedyną opcją, by uniknąć konfrontacji z bandytami, którzy utworzyli swój tymczasowy obóz.